Dookoła południa.
No i zgodnie z zapowiedzią gość w studiu, Tomasz Szczepanik, witam ciebie pięknie.
Witam ciebie i wszystkich słuchaczy.
Czyli właściwie już po tych dźwiękach wszyscy wiedzą, że mówimy o zespole Pectus.
1/4 <clears throat> zespołu, <clears throat> bo muszę pozdrowić w tym momencie moich trzech braci, którzy zostali w domu.
1/4. Aha.
No ale jest mi bardzo miło i dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że będziemy mówili o jubileuszu.
No będziemy, ale nie tylko, to po kolei.
Chociaż pewnie nie ty.
No ale skoro jubileusz wywołałeś, ja też zapowiedziałem, bo to jest taki już oficjalny moment, dzisiejsza data, start waszego nowego singla, którym się pożegnamy, ale też rozpoczęcie wielkiej celebracji 20-lecia istnienia zespołu Pectus.
Bo ja już świętuję, wiesz.
To wróćmy do początków. Jak to było, kiedy zdecydowaliście się w Rzeszowie, a właściwie pod Rzeszowem, założyć zespół?
W Rzeszowie konkretnie, tak, w klubie akademickim, dokładnie pod Palmą.
Mhm.
Kiedyś ktoś do kogoś powiedział, może się spotkajmy, może zagrajmy kilka coverów. No i tak to się wszystko zaczęło. Ja pamiętam tylko nasze trudne momenty i trudne czasy takie pod kątem, no oczywiście jako studenci nie mieliśmy żywej gotówki, <laughs> prawda?
No tak.
Żeby dotknąć te słynne instrumenty amerykańskie, wiesz, słynnych firm, które same grają, prawda?
Mhm.
Już nie mówię o piecach, całych instalacjach, całej technologii. No to było nasze duże marzenie, nie mieliśmy wtedy funduszy, ale gdzieś tam wewnętrznie czuliśmy w sobie taką siłę. A jeszcze jak dziewczyny, nasze koleżanki wskazały zupełnie przypadkiem w słowniku łacińskim, że siła woli, hart ducha i upór w dążeniu do celu to oznacza pectus. Pomyśleliśmy, no to jest dobry początek, prawda? I to wszystko nam się już z perspektywy tych 20 lat przydało. Te wszystkie cechy, które wtedy wyczytaliśmy w słowniku łacińskim. I to były trudne czasy, trudne momenty i też wracając do wspomnień, pamiętam rok 2008, kiedy 7-8, kiedy nasi rodzice wylecieli do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście wtedy trafili na najgorszy możliwy moment kryzysu, gdzie dolar był bardzo, bardzo, ale oni nam chcieli bardzo pomóc, żebyśmy spełnili te swoje marzenia, chcieli nam kupić te instrumenty.
Mhm.
Wiesz, chłopaki tam wylatywali do Chicago popracować, żeby trochę Trochę wzmocnić struktury zespołu pod tym kątem technologicznym. I to się udało. Trudne początki, aczkolwiek no, teraz oczywiście wspominamy je z uśmiechem.
No pewnie, bo te 20 lat minęło i należałoby się teraz zastanowić, czy gdzieś tam w tyle głowy, czy w tych waszych marzeniach takich młodzieńczych zakładaliście, że ta droga was zaprowadzi do tego miejsca, w którym teraz jesteście?
Sięgając jeszcze wstecz, jeszcze bardziej, kiedy byliśmy mniej więcej takiego wzrostu, no kiedy mój brat <clears throat> drewnianymi łyżkami uderzał w garnki mamy, więc wtedy już marzyliśmy o tym, żeby kiedyś założyć zespół muzyczny.
Mhm.
Oczywiście nie przypuszczaliśmy, że to będzie taka skala i w ogóle, że połączymy rodzinę, prawda, i pasję, i zawód, i będziemy takim zespołem, gdzie czterech rodzonych braci będzie grało w sposób zawodowy, jakby my utrzymujemy się, prawda, z tego, to jest rodzinna firma, a przy tym się spełniamy artystycznie, bratersko i to jest nasz największy sukces. No ale muszę powiedzieć, że wszystko zaczęło się od marzeń i wspominamy takie gesty na przykład naszych rodziców, kiedy mama z tatą przeznaczyli całą swoją wypłatę miesięczną, żeby kupić mi instrument taki klawiszowy. No wtedy to był szok.
Mhm.
Początek lat 90. rodzice budowali dom, więc ciężkie czasy. My w jednym pokoju z braćmi, no, <laughs> wiesz, takie wspomnienia dość surowe, bym powiedział, i skromne, natomiast z perspektywy czasu uśmiech i łezka się kręci wokół.
Mhm. Ważne osiągnięcia na waszej drodze, do których byś się teraz odniósł, wspominał. Zanim to powiesz, to mnie się kojarzy w innym radiu, był tutaj też w tej stacji obecny Jarek Rosiński, którego doskonale znam, bo to razem byliśmy w redakcji. I było to wtedy, to były zupełnie inne czasy. Rok 2006, taki właściwie, no nie wiem jak to nazwać, to był konkurs. Konkurs przebojem na antenę. Czyli to były czasy, kiedy było Audytorium 17, kiedy Polskie Radio cieszyło się tym, że ma 17 stacji lokalnych i każda stacja predestynowała sobie na ten festiwal swojego przedstawiciela.
W Hajnówce, pamiętam. Tak.
I wy w tym 2006 roku wygraliście ten festiwal.
Czy wygraliśmy, to nie pamiętam, ale dobrze.
<laughs>
Jeszcze musimy wziąć pod uwagę festiwal w Rzeszowie, również pod patronatem Polskiego Radia Rzeszów.
Mhm.
Karpatia Festiwal, też międzynarodowy festiwal dla młodzieży, która no, rozpoczyna swoją drogę i przygodę muzyczną. I my akurat Jakby przechodziliśmy płynnie z grania coverów w klubach studenckich. Już zaczęliśmy komponować. Ja skomponowałem piosenkę Spacer, która też zaistniała na tym festiwalu i wtedy też zdobyliśmy Grand Prix, więc wszystkie takie te akcenty były dla nas niezwykle istotne. Jakoś teraz wspominam, że wszystkie były gdzieś powiązane z Polskim Radiem.
A to najważniejsze. Mhm. No właśnie, a to takie najważniejsze, najbliższe tobie teraz, jakbyś tak powiedział, to który to będzie? Jak osiągnięcie?
No wiesz, każdy w pewnym okresie był niesamowicie istotny, prawda?
Mhm.
I festiwal, pokazanie się na festiwalu, a tym bardziej z autorskimi utworami. Dla nas to, wiesz, młode chłopaki, chcemy podbijać świat, wiesz, poprokowy zespół. No ale wtedy już mieliśmy taką, no przynajmniej ja to wydaje mi się, że bardzo chciałem jakby zaistnieć i trochę też walczyłem z chłopakami, że każda nagroda idzie, każda możliwa nagroda, a tym bardziej pieniężna, idzie na cele rozwojowe, sesja zdjęciowa, epka, sesja w studio nagraniowym i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nawet koszulki sobie kupiliśmy w kolorze czarnym, <laughs> żebyśmy wyglądali jak rockowy zespół. No to były fajne czasy, takie odkrywcze dla nas wtedy. No ale naprawdę trzeba było dużo pracy włożyć, żeby rozpocząć i położyć wszystko na jedną kartę. No oczywiście nie wszyscy z moich kolegów przetrwali ten okres. Też nie ukrywam, że byłem taki konkretny w swoich decyzjach i to, co wyniosłem z domu rodzinnego, czyli ta dyscyplina, samokontrola, jeśli chodzi o na przykład niespóźnianie się na próby. <laughs> To było bardzo, bardzo istotne, przykładałem do tego dużą wagę.
Aha, no właśnie, tak.
No bo bez tej dyscypliny byśmy tutaj nie byli w tym miejscu.
Zaczęliśmy od jednego momentu, to teraz drugi taki kamień milowy, jeżeli chodzi o wasze przeboje, Barcelona. Bardzo proszę teraz na antenie Polski FM, posłuchajmy.
Dookoła południa.
Wracamy do spotkania z naszym gościem. Barcelona wywołuje pewne skojarzenia, pewne tematy.
No u mnie dreszcze na przykład nadal po 14 latach nadal wywołuje dreszcze.
Gorące tematy. Aha. Co tam się wydarzyło?
Wiesz, nie jest to tajemnicą, że tam się dużo rzeczy pozmieniało w życiu niektórych osób.
Mhm.
<laughs> W tym w moim życiu również. Trzy przyjaciółki Wtedy wyleciały do Barcelony na krótki pobyt i po powrocie wszystkie zaszły w ciążę. <laughs>
Ha, ha, ha. Ale po powrocie, nie, że w Barcelonie.
Po powrocie, tak, po powrocie, tak.
Mhm.
To był taki okres burzliwych zmian w życiu każdej z nich.
Mhm.
I po jakimś czasie postanowiłem tę historię opowiedzieć w taki trochę no, z przymrużeniem oka.
Ileż ja tę kompozycję prezentowałem na radiowych antenach różnych, przeróżnych. To jest naprawdę tak zwany wyjadacz antenowy, playlistowy pewniak. Można od tego nagrania spokojnie zacząć po wiadomościach audycję, można gdzieś w środku wrzucić, domknąć godzinę.
No to bardzo miło.
Bardzo wdzięczna kompozycja o każdej porze dnia i nocy, świetnie brzmiąca i myślę, że słuchacze, fani też to samo mogą stwierdzić.
No i dużo daje słońca, z tego co wiemy też z relacji naszych z odbiorcami, z fanami. Gdzieś ta piosenka daje ludziom słońce, a to chyba o to chodziło.
Mhm, ta Barcelona staje się taką mityczną, bo ja od wielu lat nie mogę tam dotrzeć. Mam nadzieję, że w tym roku wreszcie się to uda.
Ale słyszałem, że za kulisami, że są jakieś plany.
Tak, są plany, tak, to jest, nie będzie tajemnicą, że właśnie ten rok, jeden z planów naszych wyjazdowych to jest owa Barcelona. Natomiast ty w ogóle z Barceloną i z Hiszpanią mocno związałeś swoją rzeczywistość w ogóle.
Tak, to prawda. My z moją żoną Moniką też pozdrawiamy serdecznie Moniki, wszystkie Moniki.
Pozdrawiamy serdecznie.
<laughs> Równolegle postanowiliśmy też tak?
Wejdę ci w słowo, bo skojarzyłem sobie, bo coś z tą Moniką jest na rzeczy. Zobacz, nawet Robert Gawliński śpiewał, że Monika była okej.
Była okej, zgadzam się.
A właśnie, właśnie.
A może i nawet bardziej. Ale o czym to mówiliśmy? <laughs>
No o tym właśnie połączeniu twoim z Hiszpanią.
Tak. Równolegle, jeśli chodzi o rozwój zespołu i bandu i w ogóle naszej firmy takiej rodzinno-bratersko-muzycznej, też postanowiliśmy sobie, że na stare lata będziemy mieli taki swój azyl tam, gdzie jest ciepło.
Mhm.
Jak to kiedyś mówiono, gdzie pieprz rośnie. Okazało się, że rośnie na Teneryfie. <laughs> I tam trafiłem 14 lat temu. Moje życie też się zmieniło pod takim kątem, że po prostu zakochaliśmy się w tym miejscu oboje z żoną i wracaliśmy tam właściwie co roku do momentu, aż kupiliśmy tam nieruchomość. No i sobie tak powoli to gniazdko urządzamy. Jesteśmy rezydentami hiszpańskimi, więc gdzieś ta Teneryfa nas na tyle przyciąga, że prawdopodobnie będziemy tam latać częściej. Nasze dzieci jeszcze są w wieku szkolnym, więc nie pozwalają nam na to okoliczności, żebyśmy tam byli powiedzmy pół roku.
Mhm.
Ale między koncertami Staramy się tam wylatywać i czujemy się tam fenomenalnie, bardzo dobrze, jeśli chodzi o klimat, przede wszystkim 26-7 stopni przez cały rok. No i fantastyczne jedzenie. Naprawdę nie będę tutaj zachwalał, bo musiałbym wymieniać bardzo, bardzo długo, ale może sklamrujemy, że barakito po prostu.
Ale takie hity. Tak, o Barakito do niego przejdziemy, ale takie hity smakowe.
No, na przykład barakito.
Co takiego jest dla ciebie?
No papas arrugadas, na przykład jestem ziemniaczany, więc wszystko co ziemniaki, papas arrugadas, ziemniaki z solą, na przykład pimientos de padron, to jest taka papryczka również z solą.
Aha.
Wszystkie owoce morza, moja ulubiona ośmiorniczka z grilla,
Mhm. O tak.
no i tak dalej, i tak dalej.
Wywołałeś hasło Barakito, bardzo ważne, bo to jest singiel, to jest nowa kompozycja, którą się dzisiaj pożegnamy. Ona startuje dzisiaj w radiowym eterze, ma swoją premierę.
<laughs> Bardzo się cieszę.
Ale co to oznacza? Oznacza, że z okazji jubileuszu będzie wreszcie nowa płyta? Bo zobacz, ja przyniosłem tu do studia tak z półki, wyjąłem tylko dwie, ale ta ostatnia. Rok 2019, czyli mamy ile?
Tak, to jest...
6 lat ciszy.
To znaczy, po tej płycie akurat jeszcze była, po Pectus Kobiety, była kolejna płyta, Pectus Kobiety Wojciech Młynarski.
Mhm. No tak, no to 2019 rok.
To jest... Tak, 20. No na 20. <laughs> Właściwie co, ja liczę od piątki i dwójki. <laughs> Może tak. Piątki, dwójki i zera.
Okej.
Tak to liczę. Była Młynarski, ale w międzyczasie jeszcze ja jako kompozytor, niezależnie od zespołu, piszę muzykę do seriali, do filmów. Spełniam się również do teatru, muzyka ilustracyjna, więc na różnych polach. I przygotowujemy przede wszystkim winyl. Będzie to taka pamiątka na dwudziestolecie z kompozycjami starymi, ale też będą też takie perełki z naszego spektrum działalności, że tak powiem.
O. Mhm.
I trasa koncertowa, czyli 20 koncertów na dwudziestolecie, specjalne koncerty przygotowane pod kątem właśnie celebrowania tej dwudziestki naszej.
Mhm.
Więc dużo się będzie działo w tym roku. A barakito to jest przysmak kanaryjski, to jest taki kawowy przysmak, deser połączony z kawą.
Mhm.
I to jest kawa, jak sobie zobaczysz, no chociaż wiesz, jak to wygląda, to jest kawa warstwowa i te warstwy też w moim przekonaniu zawsze coś symbolizują.
Mhm.
To jest taki napój energetyczny. Kanaryjczycy to piją bardzo często, żeby się po prostu wzmocnić, naładować pomimo słońca.
Jest to taka gratka kulinarna i to jest taka forma zaproszenia. Czyli zapraszam cię na kawę, chcę spędzić z tobą kilka chwil, posłuchać cię, co masz do mnie co masz do powiedzenia.
Mhm.
Taka atencja, wiesz, spotkanie z innym człowiekiem, z drugim człowiekiem i otwarcie się na kogoś innego. I to też jest takie może też zaproszenie do wspólnego świętowania, do celebracji tego naszego święta, jubileuszu. Taki symbol relacji. O.
Mhm. I taki też znacznik między tym, co było, a tym, co będzie, bo skoro ten jubileusz mamy, skoro tyle wydarzeń koncertowych i płyta winylowa, na którą ja już się nie mogę doczekać.
No tak, każda kawa się kończy, prawda?
No właśnie, trzeba następną.
To spotkanie się kończy, ale może za chwilę zaprosić na kolejną. O to chodzi.
Barakito, Pectus, Tomasz Szczepanik pięknie reprezentował skład bandu. Bardzo dziękuję ci za obecność w studiu.
Bracia sobie to obejrzą.
O, oczywiście <laughs> zapis będzie na naszym kanale YouTube, a za twoją obecność bardzo dziękuję i startujemy ten utwór oficjalnie.
Ja dziękuję. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy i zapraszam do świętowania jubileuszu z Pectusem.
Polski FM Chicago.